Zaproszenie leżało na moim blacie przez 2 tygodnie, zanim zadzwoniono z przypomnieniem. Coroczny letni bal Vanessy w Harbor Club. Black tie, 200 gości, elita miasta. Moje nazwisko było na liście. W czasie przeszłym. Claire, muszę być szczera, powiedziała Vanessa. W jej głosie mieszała się troska z protekcjonalnością. Michael i ja martwimy się, że możesz czuć się niekomfortowo na gali. Lista gości zrobiła się bardzo wyrafinowana. Dyplomaci, dyrektorzy, ludzie z międzynarodowych kręgów Michaela. Wiesz, jaka jesteś na takich imprezach, trochę zagubiona, trochę przytłoczona. Mieszałam kawę, obserwując poranne światło wpadające przez okna mojego skromnego mieszkania. Rozumiem. To nie tak, że nie chcemy, żebyś przyszła, ale Michael nawiązuje kontakty z ważnymi ludźmi. Będzie ambasador Kenii, przedstawiciele delegacji handlowej UE, saudyjski biznesmen. Ci ludzie mówią 5 językami i dyskutują o polityce międzynarodowej. Nie chcę, żebyś czuła się nie na miejscu. Pomyślałam o wczorajszym briefingu, na którym przedstawiłam analizę szlaków handlowych Afryki Wschodniej wyższym dyplomatom, gdzie ambasador Omanbi z Kenii osobiście poprosił o moją ekspertyzę w sprawie rozwoju regionalnego. Rozumiem, powtórzyłam. Wiedziałam, że to pojmiesz. Zawsze byłaś taka wyrozumiała. Nie każdy potrafi poruszać się w wyższych sferach i to w porządku. Masz swoją małą pracę tłumaczki, swoje ciche życie. To idealne dla ciebie. Moja mała praca tłumaczki. Starsza tłumaczka i specjalistka do spraw kultury w Departamencie Stanu. Ale nigdy jej nie poprawiałam. Nigdy nie wspomniałam, że pośredniczę w negocjacjach między zagranicznymi dygnitarzami a urzędnikami USA, że w zeszłym miesiącu briefowałam sekretarza stanu, że mam najwyższy poziom dostępu do informacji tajnych. Dziękuję za szczerość, powiedziałam. Jesteś najlepsza. Och, nie przejmuj się wysyłaniem prezentu. Wiem, że pewnie krucho u ciebie z pieniędzmi. Kocham cię. Rozłączyła się, zanim zdążyłam odpowiedzieć. To było 3 tygodnie temu. Od tego czasu oglądałam na Instagramie Vanessy każdy szczegół gali. Suknie Valentino na zamówienie, sprowadzone z Torczyki, pięciopiętrowy tort w kształcie globu symbolizujący międzynarodową wizję Michaela, zdjęcia planu stołów starannie przycięte, by ukryć moją nieobecność. Mój współpracownik Derek zauważył. Czy to nie twoja siostra? Gala w Harbor Club jest tego samego wieczoru co przyjęcie handlowe. To, które organizuje ambasador Omanbi. Co za zbieg okoliczności, odparłam. Jesteś główną tłumaczką podczas wizyty kenijskiej delegacji, prawda? Tak. A twoja siostra wie, że pracujesz z tymi ludźmi. Uśmiechnęłam się tylko i wróciłam do tłumaczenia ze Suahili. Dzień przyjęcia był ciepły i pogodny. Poranek spędziłam w Departamencie Stanu, dopinając logistykę. Ambasador Omanbi miał ogłosić ważną inicjatywę partnerską.
Obecni mieli być przedstawiciele UE oraz biznesmeni zainteresowani inwestycjami we wschodniej Afryce. Claire, potrzebujemy cię tam o 7:00, powiedziała moja przełożona Margaret. Ambasador specjalnie o ciebie prosił. Mówi, że jesteś jedyną osobą, która rozumie zwyczaje biznesowe Kikuyu. Będę o 6:35. Telefon zawibrował. Claire, mam awarię z kwiaciarnią, nie mogę długo rozmawiać. Chciałam tylko życzyć ci miłego, spokojnego wieczoru. Zamów coś na wynos, obejrzyj film, coś prostego i relaksującego. Kocham cię. Rozłączyła się, zanim zdążyłam odpowiedzieć. Ukończyłam makijaż, upięłam włosy w elegancki kok i zamówiłam samochód. Przyjęcie handlowe odbywało się w hotelu Meridian z widokiem na port, niecałe pół kilometra od Harbour Club. Dotarłam o 6:20. Ambasador Omandi stał przy wejściu ze swoim szefem sztabu. Claire, uśmiechnął się, przechodząc na Suahili. Dziękuję, że przyszłaś wcześniej. Chciałem przejrzeć najważniejsze punkty przed przybyciem gości. Spędziliśmy 20 minut na omawianiu przemówienia, niuansów tłumaczenia i wymowy nazwisk. Dołączył do nas jego szef sztabu, David Kamani, prowadzącym na taras, z którego rozciągał się widok na zatokę. Wiatr poruszał delikatnie materiał jej sukni Valentino, a w jej oczach mieszały się emocje, zakłopotanie, zdziwienie i coś, co przypominało skruchę. Claire, zaczęła cicho, z wymuszoną uprzejmością. Nie miałam pojęcia, że robisz coś takiego. Dlaczego nigdy nic nie powiedziałaś? Nigdy nie pytałaś, odpowiedziałam spokojnie. To nie tak, westchnęła, nerwowo poprawiając naszyjnik. Po prostu myślałam, że wolisz prostsze życie. Że nie odnajdujesz się w tych kręgach. Uśmiechnęłam się lekko. Myliłaś się. Odnajduję się tam, gdzie ludzie rozmawiają z szacunkiem, niezależnie od tego, w ilu językach to robią. Vanessa spuściła wzrok. Wyglądasz niesamowicie, powiedziała po chwili. Nigdy ci tego nie mówiłam, ale zawsze miałaś w sobie spokój, którego zazdrościłam. To nie spokój, odparłam. To pewność, że nie muszę niczego udowadniać. Za moimi plecami rozległ się głos Dawida. Claire, ambasador cię szuka. Spotkanie z przedstawicielami UE zaczyna się za 5 minut. Zaraz wrócę, powiedziałam do Vanessy. Miłego wieczoru. Gdy odchodziłam, usłyszałam, jak szepcze do siebie. Nigdy nie powinnam była cię oceniać. Wieczór przeciągnął się do późna. Gdy wychodziłam z hotelu Meridian, światełka z Harbour Club migały w oddali, a muzyka z przyjęcia Vanessy niosła się nad wodą. Wiedziałam, że tam, wśród kryształowych żyrandoli i fałszywych uśmiechów, ktoś właśnie opowiadał o spotkaniu z kenijskim ambasadorem i o jego prawej ręce.
Tym razem to nie ja byłam tą zbyt prostą osobą na przyjęciu. Tym razem to oni czuli się nie na miejscu. Korytarz sal konferencyjnych znajdował się z dala od głównej recepcji. Jej starannie utrzymywana postawa zaczynała pękać. Claire, co do diabła! Syknęła Vanessa. Pracujesz dla Departamentu Stanu. Znasz ambasadora Kenii. Jesteś doradcą dyplomatycznym. I nigdy nam o tym nie powiedziałaś. Nigdy nie pytałaś, odpowiedziałam spokojnie. Pozwoliłaś nam myśleć, że jesteś tłumaczką. Że pracujesz dla jakiejś agencji tłumaczeń. Jestem tłumaczką, powiedziałam twardo. Tłumaczę na najwyższym szczeblu dyplomacji międzynarodowej. Ale ty usłyszałaś tłumaczka i założyłaś, że to coś małego, prostego, łatwego do zlekceważenia. Skąd mieliśmy wiedzieć? Zapytała z oburzeniem. Mogłaś zapytać, czym się naprawdę zajmuję, wykazać zainteresowanie moją pracą zamiast nazywać ją moim małym zajęciem w tłumaczeniach. Mogłaś zaprosić mnie na spotkania, zamiast zakładać, że nie zrozumiem wyrafinowanych ludzi. Oczy Vanessy rozszerzyły się. Słyszałaś to. Wiedziałaś, że właśnie to miałam na myśli. Przez te wszystkie lata, gdy mówiłam o moich ważnych znajomych, dając do zrozumienia, że twoja praca jest bez znaczenia. Michael potrzebuje kontaktów z tymi ludźmi, powiedziała coraz głośniej. Z ambasadorem Kenii, z delegacją UE. Od miesięcy próbuję się do nich dostać, a ty ich znałaś. Cały ten czas. Współpracuję z nimi, tak. I nie pomyślałaś, żeby przedstawić go, żeby pomóc swojemu szwagrowi w interesach. 3 tygodnie temu cofnęłaś mi zaproszenie na galę, bo uznałaś, że jestem zbyt prosta, by zrozumieć twoich gości. A teraz jesteś zła, że nie pomogłam Michaelowi. Czy ty siebie słyszysz? To co innego, odparła. Rodzina powinna pomagać rodzinie. Rodzina nie wyklucza rodziny za to, że nie jest wystarczająco imponująca, odpowiedziałam cicho. W tym momencie podeszła kobieta z plakietką UE. Pani Hayes, ambasador Omanbi przygotowuje się do ogłoszenia. Chciałby, żeby była pani obok niego podczas tłumaczenia. Oczywiście, odparłam, delikatnie uwalniając rękę z uścisku Vanessy. Wybacz. Wróciłam do głównej sali, gdzie przygotowano małą scenę. Ambasador Omandi stał przy mikrofonie, a ja tuż za nim, nieco z boku, jak nakazuje protokół. Sala ucichła. Panie i panowie, zaczął ambasador. Dziękuję, że do nas dołączyliście. Dziś ogłaszamy historyczne partnerstwo między Kenią a Stanami Zjednoczonymi, koncentrujące się na zrównoważonym rozwoju, technologii i współpracy gospodarczej. Płynnie tłumaczyłam jego słowa na angielski. Umowa była ogromna, 50 milionów dolarów, które mogły zmienić przyszłość Afryki Wschodniej. Potem ambasador uśmiechnął się. Ten projekt nie istniałby bez ludzi, którzy łączą nasze kultury. Chcę wyróżnić Claire Hayes. Wskazał na mnie.
Błysnęły flesze aparatów. Od 6 miesięcy Claire pracowała niestrudzenie z naszym zespołem, tłumacząc nie tylko słowa, ale i znaczenie. To taki profesjonalista, jakiego każda delegacja chciałaby mieć u swego boku. Rozległy się oklaski. Ambasador wręczył mi tradycyjną kenijską bransoletkę. Podziękowałam mu po angielsku i suahili, po czym cofnęłam się o krok. Kątem oka zobaczyłam Vanessę, osłupiałą. Michael stał obok niej, kalkulując. Po przemówieniu sala wypełniła się rozmowami, uściskami dłoni, zawieranymi umowami. Przemieszczałam się między ludźmi, łącząc ich, tłumacząc, wyjaśniając. Około 9:00 Michael podszedł sam. Claire, jestem ci winien przeprosiny. Znam cię 6 lat i nigdy nie zapytałem, czym naprawdę się zajmujesz. Tak, powiedziałam. Nigdy nie zapytałeś. Zawahał się. Moja firma ubiega się o kontrakt w Nairobi. Nie wiedziałem, że jesteś zaangażowana. Wiem, odparłam spokojnie. Widziałam wasze propozycje. Przeglądałaś je. Zdziwił się. Doradzam w kwestiach kulturowych i lokalnych. Oceniam, czy partnerzy rozumieją kontekst i okazują szacunek. Nasza oferta była dobra. Technicznie tak, powiedziałam. Ale traktujecie Kenię jak każdy inny rynek rozwijający się. To błąd. Czy mogłabyś nam pomóc to poprawić? Nie konsultuję dla prywatnych firm. Pracuję dla Departamentu Stanu. Jeśli chcecie kontrakt, uczcie się, słuchajcie, zatrudnijcie lokalnych ekspertów. Wykonajcie prawdziwą pracę. Jego szczęka się zacisnęła. Vanessa mówiła, że nadal jesteś zła o galę. Nie jestem zła. Po prostu przestałam udawać, że wykluczanie nie ma znaczenia. Później ambasador podziękował mi ponownie. Claire, mówiłem poważnie. Gdy rozszerzymy współpracę na Tanzanię i Ugandę, poproszę o ciebie osobiście. To będzie zaszczyt, odpowiedziałam. Telefon zawibrował. Wiadomość od Vanessy. Claire, przepraszam za wszystko, za odwołanie zaproszenia, komentarze, za to, że cię lekceważyłam. Czy możemy porozmawiać? Odpisałam. Przyjmuję przeprosiny, ale słowo przepraszam nie wymaże lat lekceważenia. Jeśli porozmawiamy, coś musi się zmienić. Odpowiedziała, rozumiem. Postaram się. Nie odpisałam. Obietnice są łatwe. Zmiana nie. Tego wieczoru wróciłam do mojego małego mieszkania. Bransoletka połyskiwała na moim nadgarstku.
Jutro miałam przekazać raport sekretarzowi stanu. W przyszłym tygodniu Genewa, może Nairobi potem. Nie pasowałam do wyobrażenia Vanessy o sukcesie. Nigdy nie pasowałam. Ale miałam prawdziwą pracę, prawdziwy szacunek, prawdziwy cel. Następnego ranka w internecie pojawiły się zdjęcia z wydarzenia. Ja, stojąca obok ambasadora, z bransoletką w dłoni. Nagłówek brzmiał: za każdym dyplomatą stoi tłumacz, który sprawia, że wszystko się udaje. Zadzwoniła mama. Claire, dlaczego nie powiedziałaś, że pracujesz z ambasadorami? Próbowałam, mamo. Nigdy nie chciałaś słuchać. Zapadła cisza, a potem cicho powiedziała: masz rację. Przepraszam, kochanie. To nie było wszystko, ale to był początek. Przypięłam bransoletkę do marynarki i wyszłam. Przede mną nowa współpraca i świat do połączenia. Mówili, że jestem zbyt prosta na ich przyjęcia, ale kiedy oni udawali wyrafinowanie, ja naprawdę żyłam.